Bo w sumie to wszystkie nagrywki miały być w zestawie numer trzy, tak? Więc, <laughs> więc bym zapomniał. Dobra, idziemy.
Ale lipy wybrali.
Nie, dobrze wybrali.
No gdzie dobrze wybrali?
Nie, w kapeluszu to ja bym nie chciał biegać, nie? A, no dobra, widzę sklep, nie? Łejper Kołobrzeg, tak. Wchodzimy. Łejper Kołobrzeg chce zdjąć z siebie czapkę. Mogę już? Na razie. Jestem Maciek.
Mateusz.
Mateusz, jesteśmy w Kołobrzegu. Mateusz, robimy blind testa. Czyli na starcie mamy trzy płyny o nieznanych nam smakach.
Mhm.
Nie? I ten płyn, ten płyn może być jednosmakowy, dwusmakowy, trzysmakowy, nie?
Okej.
Więc w sumie musisz odgadnąć wszystkie smaki, jakie są w płynie. Jak jest jeden, to jeden, ale nie wiemy, ile jest, nie? No zgadujemy. I są dwie możliwości. Albo odgadujemy po zapachu, czyli wąchamy i odgadujemy, za co jest dwa punkty, albo po smaku, smakujemy, odgadujemy, za co jest jeden punkt, nie?
Mhm. Okej.
E, jeżeli odgadujesz po smaku, to możesz wziąć trzy buchy, nie więcej.
Mhm. A mogę tylko jeden sposób wybrać, czy mogę najpierw powąchać, potem...
Nie? To znaczy tak, najpierw wąchamy obaj, nie?
Okej. Mhm.
I dopiero de i, i decydujemy, czy zgadujemy po zapachu, czy będziemy jednak smakować.
Mhm.
Wiesz, co chodzi? Dobra, zaczynamy. No, masz jakiś pomysł?
Mhm.
No dawaj tam trzy, cztery.
No ale jest hałas, nie?
Trzy, cztery.
Dzika jagoda.
Żurawina.
Rzeźwiący kaktus.
A, no to był kaktus. Dobra, następny. Bo po zapachu to wiem, co bym powiedział. Nie wiem, czy tego tak nie zostawić. Ja po zapachu masz próbuj.
Okej. Ale dobra, no.
No dawać.
Trzy, cztery.
Żurawina.
Cukierki lodowe.
A ty co powiedziałeś?
Żurawina.
Nie. To jest lodowa wiśnia.
Kurwa.
To byłeś blisko.
Mogłem spróbować, nie?
Mm. Ale był chłodzik mocny, nie?
Bo po smaku już bym tego nie powiedział, nie?
Nie.
Trzy, cztery.
Mango.
Brzoskwinia.
Nie. Mrożona malina.
<laughs> Dobra, lecimy. Nie ma co wąchać.
Chyba też wiem, co to jest.
Trzy, cztery.
Truskawka.
Mango liczi.
To jest srebrny cały? Czyli mrożony arbuz.
Kurwa.
Nie?
Dobra, następny. Bo to już dogrywka.
Okej.
No dawać.
Trzy, cztery.
Winogrono.
Smoczy owoc.
Winogrono, no.
Aj.
Wygrałem, robię sobie zdjęcie w czapce Sigmy.
O.
Jestem prawdziwym Sigmą.
Mam, mam zmuszenie, że muszę zbliżyć.
Jo.
I fajnie.
Jo.
Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Eee, tak, Patryk, jestem w sklepie, nie bardzo mogę się odpisywać.
Czemu też okulary na sobie dwie pary?
No bo w tym nagry... A no bo muszę widzieć coś, nie? A w tym się muszę nagrywać.
Żegnamy się, tak?
Siemanko.
Monika, ale pożegnać, pożegnać ze mną się musisz. Żegnamy się z Moniką. Żegnamy się z Kołobrzegiem. Żegnamy się z panią. Dobra, bo już przeszkadzamy, robimy kolejkę. Na razie. Z... Zestaw startowy. Gdzie jesteśmy? W Koszalinie. Koszalin, Vapers. Jak spoglądasz na mnie, to ja spoglądam na ciebie. Jak patrzysz mi w oczy, Koszalin, Vapers. Pokaż, jakie ładne wszystko. Pokaż im, jakie wszystko ładne. Dzień dobry. To jesteśmy, gdzie my tam jesteśmy?
Jesteśmy Łejper z Koszalin.
Vapers Koszalin, tak. I chłopaki robią blind testa, zasady. Rozumiemy się?
No, to zasady są proste.
Dobra. Ja spadam na boczek, a chłopcy zaczynają. A wy powąchajcie, nie?
Węchu nie mam, ale czuję.
Trzy, cztery.
Macza.
Słony karmel.
Macza, słony karmel.
Taki czarno, srebrny.
Kawa.
Kawa.
Kurwa.
Czyli żaden nie zgadł.
Kurcz.
Pierwszy teraz. Ja biorę bucha.
Ty?
Ja też biorę.
No to trzy buszki maksymalnie. Trzy, cztery.
Cytryna.
To ja bym arbuz z maliną.
Żurawina.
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 Spróbujemy trzeci, no.
Daj pierwszy.
Dobra. Ja też będę brał bucha, to.
Daj pierwszy.
Oj, to ciężko, no.
Trzy, cztery.
Al aloes.
Kwaśne cukierki.
Tak? A oni też tam.
Chłopaki dobrze robią.
Chłopaki dobrze robią taką.
Bierz.
Dogryweczka, proszę.
Mamy dogryweczkę. Akcja.
Trzy, cztery.
Malina.
Truskawka. Ty, a ja mam u siebie brzoskwinie.
Brzoskwinia Wiber, nie?
Żelbeton.
Żelbeton.
Czerwony daj, Mikołaj.
Czerwony lecimy.
Trzy, cztery.
Guawa.
Malina.
Guawa i malina.
Guawa. Ile będzie dogrywek?
Aż do śmierci.
Dobra.
Trzy, cztery.
Niebieska malina.
Aloes winogron.
Ale,
Lecimy z następny, nie ma na co czekać.
ale kaszana jest.
Trzy, cztery.
Czar czarna porzeczka.
Kwaśne żelki.
Czarna porzeczka.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Ja pierdolę, ale, ale wstyd.
No dawaj, dawaj. Ej, ale ja bym chciał tą Sigmę, bo jestem Sigmą.
Ty kurwa możesz, ty jesteś pizda.
Ja zgadnę.
Dobra.
Ja pierdolę, wstyd.
Dawaj drugi, drugiemu kapelusz
Ale tą czapkę patusie.
Dawaj.
Ale wstyd, no ty.
Dobrze mam?
Nie masz logo z boku. O no.
Na razie. Że Vapers, Vapers yy, Koszalin? Vapers Koszalin, bo mi te miasta się już mylą. Cześć! Weekendowe godziny otwarcia. Dzień dobry. Michał, robimy blind testa. Czerwony Mikołaj. A, jeszcze w czasie testowania nie mówisz, jakie smaki czujesz, żeby mi nie podpowiadać.
Okej, no dobra.
Nie? Mówimy, oni nam powiedzą trzy cztery i my na trzy cztery razem mówimy dopiero potem smaki, wiesz, jakie tam są, jakie uważamy, że są w płynie. No, w ten sposób.
Dobra, dobra. Ja już, już mam pik jeden.
Wiesz? Po zapachu będzie?
Pik jeden mam, no.
Czyli co, po zapachu nie próbujesz? Dwa punkty.
No, no po zapachu sądzę, że szybciej zgadnę niż po smaku.
Czyli ty zgadujesz po zapachu.
No, no, spróbujemy.
Ok? No dawaj, trzy cztery.
Trzy, cztery.
Arbuz.
Malina.
Wiśnia malina.
Wiśnia malina. Coś było, bo ta słodycz.
Fioletowy.
Nie, nie, nie. Mogę od razu próbować?
No to próbuj, jak jaramy. Trzy buszki i, i ja.
Trzy, cztery.
Winogrono.
Malina też. Coś z maliną.
Winogrono.
Winogrono.
Winogrono to jeden zero dla mnie.
Totalnie czuję dalej tamten. Może dlatego, że mi się leciutko wylało na usta.
Chcesz się napić czegoś? Wódki na przykład. Dobra, srebrny.
Już na usta. Dobra. Wiem.
Tak?
No.
Trzy, cztery.
Brzoskwinia.
Brzoskwinia.
Brzoskwinia jabłka.
<laughs> Tak czy inaczej wygrałem.
No. Myśla, myślałem, że się uda, że powiesz, a muszę spróbować.
Gratulujesz mi? Gratulujesz mi. Wygrałem.
Już gotowe.
I co mam zrobić?
I my sobie już zrobimy.
<laughs> Zrobicie edit ze mnie?
Gdzie my jesteśmy w Słupsku? szesnasta trzydzieści. Słupsk Vapor. Słupsk Vapers. Dosyć szybko nam ładnie poszło.
Dzięki za wizytę.
Trzymaj się, Michał. Bardzo miło było mi poznać. Zapamiętałem imię, to się rzadko zdarza. Więc na razie. Lębork Lime i w ogóle. Mówisz, że przejdziemy tędy. Nie wiem, czy tak od razu my dobrze robimy, że tam wchodzimy z tym nagrywaniem. Ale wchodzimy.
No, możesz nas nagrać. To pan Grzegorz teraz pewnie już sam się onieśmielił. Że co? Że mamy, że mamy część, że mamy część klientów, którzy na co dzień są bardzo śmiali, a dzisiaj przed kamerą, jak trzeba było robić nagrywki, no to już nie byli tacy szybcy, ale bardzo miło było, było poznać, panie Grzegorzu, bo to w ogóle to sklep Lime. I gdzie my tam jesteśmy, bo ja zawsze zapominam miasta. W Lęborku. Zapraszamy wszystkich, na pewno będzie fajnie. I w sumie kupicie co chcecie. Bo to jest w ogóle przedostatni sklep na naszej trasie. Jest piątek. Jutro kończymy i już jesteśmy faktycznie zmęczeni wszyscy. Tak widzę, że ruszamy się jak sraka. O.
No.
Chuj. Rozjebałem kurwa okulary do nagrywek, nie? No widać właśnie jest. Na razie, trzymajcie się do jutra. Ostatni przystanek na naszej trasie. W sumie, w sumie ile to było dniowe? Wyjechaliśmy drugiego dzisiaj, który jest?
trzydziesty dziewiąty, ósmy. sześć dni.
dwudziesty ósmy? No to jest dwadzieścia sześć dni. Eee, już nawet nie powiem, że jesteśmy zmęczeni, ile chyba mamy już trochę dość i siebie i całej podróży. A na szczęście nadal z humorem. Jesteśmy w Kościerzynie, Liquido. Można sobie zobaczyć wejście. Możecie sobie zobaczyć wejście. Ostatni sklep na naszej trasie, idziemy. Pani wie, że my będziemy.
Dokładnie tak. Dzień dobry.
Świetnie. Tylko nagramy takie wejście sobie przywitanie i zaraz pogadamy, nie?
Nie ma problemu. Dzień dobry.
Cześć Maciek, Mikołaj, Monika.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ech, sam nie wiem, co mam powiedzieć tak naprawdę w sumie. Kończymy trasę w Kościerzynie, w sklepie Liquido. W sumie było super. Nagrywkę będziecie mogli zobaczyć jak zwykle na, na YouTubach, Facebookach, Instagramach i innych TikTokach. Więc Kingę też zobaczycie na naszej nagrywce, także wielkie dzięki.
Dziękuję.
Trzymamy się, żegnamy i do widzenia.
Do zobaczenia.
Do następnego. Myślisz, że, myślisz, że mam słowo na koniec rozpiski?
Co?
Na koniec rozpiski powiem jedynie, że to nie koniec rozpiski. Powłączałeś tam i tak dalej, tak?
Nie.
A dobra, no to spadamy.